Proszę bardzo, prototyp snorkela. Ale na razie jest dobrze. Pierwotny plan był, żeby to szło na wzdłuż taką tam rurką, ale to nie wypaliło. Natomiast to trzeba będzie uszczelnić. To się może udać. A więc, żeby zrobić snorkela, mamy kilka możliwych opcji. Jedną z możliwych opcji, tam na końcu widać dolot, jest poprowadzić jakiegoś węża. Ładnie, elegancko. Tu, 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 tędy. No nie tu, bo tu jest nasza laga, ale tędy, żeby wyszedł. Teraz przy zbiorniku. Nie każdy ma te rury, ja mam. Ja sobie będę musiał poprowadzić tutaj. I wystawać musi to do góry. Cyk. Ma stać tak. Końcówka ma być skrętna. Prosta sprawa. Tyle, że jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Szybka wizyta w sklepie budowlanym. Działamy. No więc ponoć niektórzy robią sobie snorkela z rury od odkurzacza. Ja jednak postanowiłem trochę zainwestować. No jakąś 60 zł na to wydałem. No więc na bogato. Tylko jedna kwestia, że te rury nie bardzo się zmieszczą w tym miejscu, bo problem jest taki, że no, są za szerokie, w związku z tym to nie zmieści się tutaj. Mamy taki ładny gmol, w dobrym miejscu poprowadzony. Sprawa wydaje się być prosta. Nasz dolot, nasze kolanko jest obrotowe. Cyk. Taki bajer. Okazuje się, że kierownica pasuje tu do środka. Ale żeby nie było tak, że tam się dostanie jakaś woda czy coś, bo wiemy, po co jest snorkel, to mamy jeszcze uszczelniacze. Rozmiar ręki. Wcześniej jakoś chętniej wchodzi. Cyk. Tylko że, tak jak mówię, on tu lata, dojdzie uszczelka i nie będzie latał. No i ubrany. Obcinamy końcóweczkę, bo to jest szersze. Wygląda obiecująco. Cyk. Ale będzie petarda. Jak coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. Snorkel dla biednych. Metoda garażowa. I zakładamy na dolot zupełnie tak jak oponę na felgę. Czyli niełatwo. A teraz wpychamy końcóweczkę. Tu dodatkowo jeszcze proforma. W sumie to nie jest potrzebne.
O, ciasno. Jednak nie wchodzi w tę redukcję, ale fagumit wchodzi. Tylko że to już będzie przesadna zwężka i będzie więcej palił, a nie o to chodzi. Zdradzę sekret, albo nie. W środku od wewnętrznej strony, to patrząc na tą białą redukcję, bo to jest redukcja, naciąłem ją w czterech miejscach, czyli u góry, na dole, lewo, prawo, nożykiem, tak żeby ta redukcja, węższa część w środku, co była, puściła, a potem odrobina siły woli, delikatnie gumowym młoteczkiem i siedzimy. Więc teraz tylko jeszcze założyć zbiornik i możemy się dalej bawić. A cóż to za wynalazek? Tak to mniej więcej wygląda. Cycyk taki. Trzeba troszeczkę odchylić w naszą stronę wlot powietrza. I uwaga, bo te ruchome kolanka, obrotowe kolanka, one są składane z dwóch części i jak za dużo siły użyjemy, to się rozłączy. Ale idzie to złączyć z powrotem, więc git. No i Francja elegancja. Małe zabezpieczenie, gdyby mi czubek urwało, no to tutaj jest sobie trytkę, trytkę, trytkę. To można sobie obracać. Tak, jedziemy szybko, bierzemy dużo powietrza, lubimy dmuchać do silnika. Proszę bardzo, elegancko. I tak się to prezentuje. Trzeba będzie zrobić jakąś prezentację w terenie. Nasz snorkel jest już w pojazdach testowych. Jak widać bez szyby, bo w terenie. Tu sobie zrobiłem takie mocowanko. I teraz uwaga, to jest fajnie ściągane całe. To zaraz będzie gąbka filtrująca dodatkowa. Ale to dopiero jak pojadę na poligon w jakieś suche dni, gdzie będzie piach i tak dalej. Póki co to wystarcza. Pokaż piątkę. Po co ten łańcuch? No wiadomo, żeby ta góra nie uciekła. Jak się spisuje w czasie jazdy, spisuje się dobrze. Leżeliśmy już na tym boku, nic nie zostało obite, trzyma się na swoim miejscu, robi swoją robotę. Co do spalania, czy inaczej spala, czy więcej paliwa spala przez to, że coś może zwężyłem. Na razie jeszcze brak danych. Będziemy teścić. Ale zanim zaczniemy się w to bawić, pójdzie jeszcze strona odma jest. Ją odseparujemy od airboxa.